A więc y, zaczynamy. Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie oraz sprawdzimy y, skuteczność, nazwijmy to dzwoneczka rowerowego z wbudowanym alarmem antyzłodziejowym. Mianowicie Engwe wypuściło taki malutki, pewnie już na miniaturce widzieliście, taki oto malutki klaksonik. Taki, patrzcie, małe cudeńko, waży to ponad trzysta gram, jest to całe, no w większości to jest cały czas metal. E, takie oto cudeńko. E, z takim oto kabelkiem. Ten kabelek jest po to, żeby sobie przymocować gdzieś do kierownicy. A dlaczego? Ano, kamera i tak tego nie odda. E, w szczególności mikrofon, to wszystko zostanie stłumione, tak jak odpalimy bardzo mocną petardę, e, to wy tego tak naprawdę aż tak mocno nie odczujecie, co ja w rzeczywistości. Więc biorę sobie taki fajny oto e, dzwoneczek i naciskam przycisk. Trochę daję po uszach. Dobrze, to jest taki bardziej kierunkowy, czyli jeśli celuję w tamtym kierunku, no to tak mniej dostaję po łóżkach. Jeśli bym sobie tak wycelował i zatrąbił, no to troszeczkę e, daje. E, w dzisiejszym odcinku wykorzystam rower Passabike. Dlaczego nie Engwe? Bo tutaj mamy dzwonek e, elektryczny i porównamy sobie, który dzwonek będzie lepszy. Czy wbudowany oryginalny dzwonek, który dostajemy do rowerów, czy warto sobie po prostu taki dzwoneczek <laughs> zakupić, który też ma wbudowaną funkcję alarmu, i do tego za chwilę przejdziemy. Cena za taki dzwoneczek, nazwijmy to dzwoneczek, bo to takie malutkie cudo, to jest koszt około stu złotych. Jak pamiętacie, testowałem jakiś czas temu właśnie też taki alarm rowerowy ze światełkiem tylnym, a tutaj nie mamy żadnego światełka, to jest po prostu zwykły klakson plus alarm antyzłodziejowy i też zobaczymy, ile wali decybeli z bliskiej i na dalszą odległość, jak to wychodzi e, i jaki jest czuły. Co mamy w takim zestawie? W takim zestawie mamy... Nie, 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 to nie wszystko. W zestawie mamy dwa piloty. To jest duży plus, bo jeden pilot, wiadomo jak to jest, tak jak na przykład gdzieś coś się zapodzieje, mówię o tu mojej żonie i potem, a no tu kładłam, albo ja nie brałam i, i nie ma. I nie ma. Panowie pewnie znacie dość często tą sytuację, bo to jest bardzo życiowe. I w mojej sytuacji, i w sytuacji mojego brata. Eee, coś położył, za jakiś czas tego chce, nie ma. Oczywiście ja nie brałam. Więc lepiej mieć zawsze w zapasie taki sobie pilocik, żeby gdzieś sobie po prostu go e, skitrać, więc po prostu go kitramy. Mamy jeszcze kabelek do ładowania U S B typu C. E, no i takie oprzyrządowania jak e, klucz, śrubeczki, trytytka, żeby sobie to po prostu zamontować i oto całe. E, natomiast weźmiemy sobie pilocika. Jeden pilocik już myślałem, że skitrałem.
Dobra. Weźmiemy sobie do pilocika, jak to wygląda. Pilocik jest dość dobrze wykonany. Pokażę Wam z bliska, jak on się prezentuje. Tak wygląda nasz e, mały pilocik. No łap ostrość. O, kamera. Twój poprzednik dłużej żył. Taki mały pilocik. Ściągamy. Dość ciężko schodzi. Dość ciężko to schodzi. Nie powiem, że nie, ale dość ciężko. Może i lepiej, żeby się przypadkiem gdzieś tam nie odbezpieczyło. E, blokowanie, odblokowanie roweru. E, dzwonek. No i tutaj e, piorun to jest intensywność, jeśli chodzi o czułość tego dzwoneczka. Bawiłem się tym i powiem Wam, że tak naprawdę jakoś większej różnicy nie zobaczyłem. A więc, no co, chyba pierwszy test, jaki wykonamy, to będzie test na, na złodziejstwo. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. A więc przymocuję sobie tak, jak to powinno być, czyli taki klaksonik. E, Możemy go zamontować w takiej pozycji lub w takiej pozycji. E, Tu mamy śrubeczkę. Za chwilę to odkręcę i zresztą Wam pokażę. O. Możemy przyczepić do kierownicy w takiej pozycji. Złap coś na mnie. O. I w tym momencie klaksonik bierzemy sobie w taki sposób. Ewentualnie możemy sobie tak go przymocować. Ewentualnie możemy go też przymocować nie do sztycy, ale do samej kierownicy. W tym momencie aplikujemy tak i aplikujemy tak. Dzisiaj tak jakbyśmy przekręcili, to byłby dzwonek w takiej pozycji. Więc fajnie, że możemy do czego chcemy, czy to będzie sztyca ee, od kierownicy, czy to będzie sama kierownica, czy może ktoś chce dzwoneczek w dupincji i przymocuję sobie do sztycy ee, od siodełka. Mamy dwa rodzaje śrub, krótsze i dłuższe, że w razie czego jak byłaby naprawdę gruba sztyca, to też do grubej sztycy jesteśmy w stanie to, możemy to przymocować. Zobaczcie, ile jeszcze mi tutaj zostało luzu na krótkich śrubach, a zobaczcie te długie. Więc to jest dobre, że możemy do bardzo grubych sztyc to przyczepiać. To wszystko jest aluminiowe, oprócz tych nakładek gumowych, które mają zapobiegać, żeby to się nie ślizgało. A więc e, jedynie co będziecie potrzebować, to e, po prostu śrubokręta. I oto wszystko. Pierwszy test, też test dzwoneczka, oryginalny dzwonek elektroniczny zamontowany w tym rowerze. Teraz dzwonek dodatkowy. Aż kierownica drży, jak tego odpalam wariat. Dobra, test bezpieczeństwa. Odblokowujemy pilocika. Ciężko nas bardzo chodzi. Kłódeczka, czekajcie, niech złapie ostrość. Złap ostrość. I kłódka.
No, nie widać, ale tu się zapala czerwona lampka. O. I nie ma żadnego sygnału dźwiękowego, czy to jest uzbrojone, czy też nie. Według mnie powinien być delikatny jakiś dźwięk, że alarm jest uzbrojony. Tak jak w poprzedniku mieliśmy piknięcie, mieliśmy dziesięć sekund, aż się uzbroi. Tak tutaj naciskamy i od cetera jest uzbrojone. Żadnego sygnału dźwiękowego. Eee, tu podczas ładowania świeci się tylko malutka. Ty, dobre! Oho. Pryka, pryka. Tylko wystarczy delikatnie rower ruszyć. Jest bardzo czułe. Czyli tak z dziesięć sekund sobie pryczy. I powiem wam tak. Da się wytrzymać. Da się wytrzymać. Eee, plus i minus tego. Jest fajny taki ciężki dzwonek, dość intensywny, dość głośny, ale pod warunkiem, że stoicie naprzeciwko tego klaksonu. Stojąc tutaj, no coś sobie pryczy i pryczy, więc w tym momencie można wsiąść na rower i odjechać i ten dźwięk nie będzie wam tak, nie odstraszy was. Jedynie może poinformować yy, ludzi wokół, że rower został skradziony i tylko tyle. E, W przypadku tamtego dzwonka, co miałem, alarmu, on był bardzo piskliwy, przez co e, nawet jakbym rower ukradł, to podczas jeżdżenia, nawet jeśli byli przychodni, ja nie dałbym rady jechać, bo po prostu był za głośny i mnie uszy po prostu bolały. Tutaj mnie nie bolą uszy. Ja mogę wsiąść i pojechać siną dal, e, no tyle, że inni ludzie będą widzieć, no chyba że ktoś w lesie zostawi taki rower i wiśtawio, ale nie da, ra- da radę po prostu tym rowerem jechać i uszy nie bolą, bo po prostu ten cały dźwięk leci do przodu. Jest skumulowany do przodu. No, bardziej to jest klakson, nie? Więc jak jedziemy, trąbimy, no to ma dawać yy, naprzód. No zobaczymy teraz na decybelomierze, jak to wygląda z przodu i z boku. Przód rowera sto trzynaście, sto dwadzieścia. Zobaczcie. O, jest znaczący spadek. Tam było sto trzynaście, tu ledwo jest sto dziesięć.
Przód. sto osiemnaście. Znacząco, cała moc, cały dźwięk idzie do przodu. Czyli to jest yy, bardzo dobre, jeśli chodzi o klakson rowerowy. Jeśli gdzieś jedziemy i no, chcemy po prostu sobie zatrąbić, to się idealnie nadaje jako klakson. Jeśli chodzi o zabezpieczenie antyzłodziejowe, jest bardzo czułe, delikatne, więc jeśli ktoś tym rowerem poruszy, to się to zaraz odpala. Nie wyje jak tamto przez trzydzieści sekund, tylko wyje przez dziesięć sekund. Eee, no to nie odstraszy złodzieja, to nie sprawi, że złodziejowi uszka zaczną boleć i ucieknie. Natomiast y, dobrze będzie informował ludzi w okolicy, jeśli chodzi o sam ten dźwięk. Bardzo dobrze będzie informował ludzi, więc to jest plus i też y, minus. Wolałbym też, żeby to też odstraszało tego złodzieja, który będzie jechał, no ale widocznie nie można mieć y, wszystkiego. Teraz oddalę się na odległość dwudziestu pięciu metrów i zobaczymy y, zasięg y, pilota. Zasięg dwadzieścia pięć metrów. Uuu. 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 Panie. No tak z osiemnaście metrów. No teraz włączymy blokadę. I zaraz zobaczymy. Włączyłem blokadę i zobaczymy. No mniej więcej osiemnaście metrów pilocik ma zasięgu. No myślałem, że trochę lepszy będzie. Za dużo systemów radiowych przetestowałem. No i dobra. Od razu, a ogień. Nie było ostrzegawczego. Tak jak delikatnie ruszę. Co to od razu ogień rura piszczy. A cały czas piszczy teraz pierdzielone. U, z tej strony nie. Dobra, jeszcze raz. Zablokujmy go i delikatnie. Co to od razu? Od razu wyje. To ja nie wiem, jak na samym początku było, że ja tylko dotykałem i tak sobie ostrzegawczo walił. Teraz to od razu wyje. A może piorunka trzeba nacisnąć. Dobra. O.
No. Czyli jednak piorun daje radę. Tylko ciekawe, ile naciśnięć to jest zwiększenie intensywności. Słuchajcie, nadszedł czas na szybkie podsumowanie plusy i minusy naszego klaksonu rowerowego. Przede wszystkim klakson, jak sama w sobie nazwa mówi, spełnia swoje funkcje, czyli jak będziemy gdzieś jechać rowerem, sobie nim zatrąbimy, na pewno ten nasz klaksonik, dzwoneczek rowerowy ostrzeże ludzi, co są przed nami, że się do nich e, zbliżamy. Według mnie jest zdecydowanie lepszy od tego oryginalnego, co mamy tutaj, e, dzwoneczka. A, wyłączony rower jest od tego dzwoneczka jest zdecydowanie e, lepszy. Jeśli chodzi o funkcję e, antykradzieżową, według mnie też spełnia swoją funkcję, ze względu na to, że jest bardzo czułe i dość głośne. E, odcinek się spodobał, jeśli tak, to zostawcie łapę w górę, dzwonek, subik mile widziany. Kurde, dzisiaj pierwszy dzień, co z łóżka wstałem, jeszcze jestem taki po prostu al dente, bo załatwiłem sobie ucho. Jak nigdy nie miałem zapalenia ucha, to jest, nie polecam nikomu. Jeden z najgorszych bóli zaraz po bólu zęba. Masakra po prostu. I tak po prostu powoli dochodzę do siebie i ten dzwonek leżał, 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 wreszcie go nagram i mówię, zostawię go żonie. Niech go już ma, przymocowałem, niech, bo ona jeździ pasabajkiem, niech ma już ten dzwoneczek. Jak odcinek się spodobał, zostawcie łapę w górę, możecie napisać e, jakiś fajny komentarz, bo ostatnio coś YouTube w ogóle się popierdzieliło, ludzie piszą komentarze, a tych komentarzy nie ma. E, nie wiem, więc możecie napisać, jakich wy używacie, czy interesują was w ogóle jakieś takie alarmy rowerowe, czy jesteście po prostu, jak to się mówi, za zwykłe, klasyczne zapięcie. No oczywiście zwykłe, klasyczne zapięcie też musi być do takiego roweru, ale to jest po prostu tylko dodatek, taki gadżet, tak jak choinka zapachowa w samochodzie. To ma po prostu urozmaicić wam jazdę, a tutaj ma po prostu dodatkowo zabezpieczyć wam jazdę. Dbajcie o siebie i innych. Cześć!